Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak ściągnąć świetny dodatek do The Sims 3 Cztery Pory Roku. Dodatek do The Sims 3 Cztery Pory Roku jest naprawdę ciekawym dodatkiem. Zresztą zobaczcie sami. Mam tutaj taką właśnie tapetę z tego dodatku i w tym odcinku pokażę Wam, jak ściągnąć właśnie ten dodatek The Sims 3 Cztery Pory Roku. No a żeby ściągnąć go szybko, w sumie praktycznie całym łączem, to trzeba wejść na stronę www.pobierz-download.info/4-pory-roku.exe. Nie wiem, czy wszyscy z Was już sobie to zapisali, czy sobie zrobią pauzę, ale ja po prostu od razu wejdę na tą stronę, żeby Wam pokazać, że coś takiego można zrobić. Można ściągnąć to bardzo szybko. www.pobierz-download.info/4poryroku.exe. O, jak widać się tutaj coś pobiera. Dodatek do The Sims 3 Cztery Pory Roku jest na tyle innowacyjnym dodatkiem, że, jak sama nazwa wskazuje, dodali tym razem pory roku do Simsów. Czyli możesz robić takie rzeczy jak na przykład lodowisko w ogrodzie, tak, czy na przykład basen. No dobra, uruchamiamy. No i to jest instalator The Sims 3 Cztery Pory Roku. No i co zrobić, jak jest instalator? No to tylko dalej, dalej, dalej klikamy. Rozpakowywanie. Ten dodatek jest o tyle ciekawy, bo wiążą się z tym też ciekawe święta. Jest na przykład święto Halloween w tym dodatku 4 pory roku. Możecie tam świętować, przebierać się za różne tam duchy i tak dalej. Jest Boże Narodzenie. To więc to jest na pewno bardzo ciekawy dodatek do The Sims 3. O, instalacja prawie zakończona. Wpisz klucz instalacyjny. Jak otrzymać klucz darmowym SMS-em? No, żeby otrzymać tutaj klucz, to trzeba tutaj kliknąć, nie? I wpisać swój numer telefonu. Ja już to wcześniej kliknąłem, to po prostu sobie skopiuję ten swój klucz instalacyjny. Ciach. Program aktywowany, naciśnij zainstaluj. The Sims 3 4 pory roku. Ok, to zainstaluj. No i tutaj się nam coś instaluje. Czyszczenie rejestru, bla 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 bla.
Powiem wam, że to dość szybko się zainstalowało. Nie spodziewałem się, że tak szybko. A widzicie, to jest jeszcze... Czy się to dopiero ściągnie? Zakończ. No dobra. To jest coś takiego do ściągania. Ile to ma? 2 giga ma ten dodatek do Sims 3, 4 pory roku. No to co? Trzeba kliknąć start i zacząć pobierać. Ja sobie kliknę ten start i zaraz odpalę grę, zobaczycie, jak ten dodatek do The Sims 3 4 pory roku wygląda. Okej, już się ściągnęły Sims 3 4 pory roku. Już się uruchamia ten dodatek, jak widzimy. Jakieś kolorowanie liści. Różne rzeczy takie fajne, drzewka kolorowe. No okej, co wam mogę powiedzieć o tym dodatku? No przede wszystkim to, że The Sims 3 4 pory roku wprowadza całkowicie nowe ubrania i całkowicie nowe przedmioty. Tych przedmiotów w ogóle nie było we wcześniejszych dodatkach, nie będzie tych przedmiotów w późniejszych dodatkach, tak więc radzę wam, jeśli jesteście naprawdę wielkimi fanami Sims 3, musicie mieć ten dodatek. No dobra, ja już ten dodatek mam, już mi się ściągnął. Okej, ja tutaj sobie będę zaraz grał. Co my tu mamy? Okej, jak widać gra zaczęła się wgrywać. Widzicie piękną plażę, tam gdzie mieszkają moje Simsy. Postanowiłem, że nie będę wam dalej pokazywał tej gry, bo to naprawdę będzie naprawdę bardzo fajna i ciekawa rozgrywka. A chciałem, żeby ten filmik tak troszeczkę mniej potrwał niż 5 minut. Dobra, tak jak już wiecie, skąd pobrać The Sims 3 4 pory roku, wejdźcie na podaną stronę i po prostu sobie ściągnijcie je za darmo. A jak nie wiecie, no cóż, to polecam obejrzenie jeszcze raz filmiku. <laughs> Dzięki.